Proszę Państwa, teraz kiedy dzisiaj patrzymy na to, na, na, to jest likwidacja państwa polskiego, jest likwidacja państwa polskiego, wyprzedaż ziemi, zakładów pracy, na te przedziwne reformy, właśnie również edukacji, na tę pracę mediów, na wyniki referendów różnych i wyborów, niską świadomość naszego narodu, to widzimy, że to nie mogło dokonać się spontanicznie. Że to było wszystko, to nie jest teoria spiskowa, dlatego że mówi, ludzie nie czytają, to nie był spisek. Na, jeżeli na zjeździe partii mówią zabrać się za społeczeństwo naukowo, bo powstają instytuty socjotechniczne, które naukowo rozpracowują i pokazują, jak to można jeszcze dalej zrobić, to nie jest spisek. To jest oficjalnie, tylko że ludzie jakby tego nie, nie, nie mieli jak, czy albo dostępu, albo nie umieli czytać tego. Dlatego ja, ponieważ to tak pasuje do tego, co dzisiaj się dzieje. My, my jesteśmy ofiarami planu rozbicia do spodu polskiego narodu. A koniunktura międzynarodowa jest teraz taka, że łączy się to również z likwidacją państwa polskiego. To jest po prostu likwidacja państwa, nie tylko wyprzedaż ziemi czy zakładów, ale również po prostu likwidacja zaplanowana i umówiona z zagranicznymi podmiotami, żeby to państwo zlikwidować. I to nic dziwnego, bo nieraz likwidowali. Tyle razy likwidowali państwo polskie, że i tym razem mogą. Tylko że ponieważ zastosowano tu socjotechnikę przy użyciu edukacji i mediów, w związku z tym do ludzi w wielkiej masie to nie dociera, bo Polacy wiedzieli, że są zabory, ale tego, że jest likwidacja państwa i sprowadzenie tych terenów do poziomu kolonialnego, tego nie wiedzą, po prostu nie wiedzą, bo już są pokoleniem, na których zastosowano tę metodę. I my ciągle jesteśmy garstką, naprawdę nie ma coś, my jesteśmy garstką, która musi znaleźć drogę, która przetrze kontakt z Polakami, żeby bronić Polski. Jak bronić? Jak się przed tym wszystkim bronić? Co robić dalej? Bo tak już słyszałem głos, no dobrze, ale co dalej? No to idziemy na ulicę, proszę Państwa, i strzelamy. Do, do kogo chcecie strzelać? No to nie można tak mówić, to jest bez sensu. Najpierw trzeba myśleć, a potem działać. No, a mamy działać w skali wielkich liczb. Jeżeli tutaj, według tych zasad socjotechniki opracowanych w latach sześćdziesiątych są cztery filary, które pozwalają na trzymanie społeczeństwa w ryzach. Cztery. Wymieniłem już dwa. Media i edukacja i dwa jeszcze. Administracja i prawo. Państwa, to co się dzieje z prawem, to jest skandal. W cywilizacji łacińskiej praw, przepisów było mało i miały być stałe i wtedy ludzie wiedzą, co mają robić, a to są setki tysięcy przepisów ciągle zmienianych. W związku z tym ludzie w ogóle nie wiedzą już, co mogą, czego nie mogą i tak dalej, i tak dalej. Czy administ- wewnętrznie sprzeczny, bo jak jest samo do Unii warunkiem europejskiej, to jest dostosowanie, żeby Polska weszła, dostosowanie ponad stu tysięcy przepisów do ich przepisów. Toż to jest obłęd, to, to prawnicy się za głowę łapią, jak chce sto tysięcy, to na pamięć znać czy co? A jeszcze nie będą zmieniać co chwilę, po, po, pod siebie. Więc tutaj przede wszystkim na poziomie mediów trzeba odciąć się od źródeł skażenia. Kto mówi, że on tylko sobie serialik obejrzy, wiadomości, pogodę, już jest skażony. Już.